To teraz rozważmy sytuację randkową. Wybrałaś się, wybrałeś się ze swoim partnerem, partnerką na kolację. No i niestety sytuacja dramatyczna, doszło do zadławienia, zakrztuszenia się. To się naprawdę dzieje. Najczęściej wprawdzie ten przebieg nie jest aż taki dramatyczny, ale naprawdę, wierzcie mi, są zgony w tym właśnie mechanizmie. Ludzie duszą się, ponieważ ciało obce, kawałek jedzenia wpada im do dróg oddechowych. Musisz wiedzieć, jak się w takiej sytuacji zachować, żeby nie pozwolić umrzeć ukochanej osobie. Przede wszystkim zachęć ją do kaszlu. Niech absolutnie nie popija wodą, nie sięga w tym momencie po wino albo po wodę. Niech po prostu kaszle. Podnoszenie rąk do góry też jest mitem. Podnoszenie rąk do góry nie ułatwia odkrztuszenia, a wręcz wyłącza część mięśni oddechowych, które teraz mogłyby również wziąć udział w kaszlu. Jeżeli sam kaszel w takiej pochylonej pozycji nie wystarcza, to teraz trzeba uderzyć mocno w plecy, ale nie poklepać po plecach. Tutaj nie chodzi o okazywanie wsparcia. To trzeba mocno uderzyć 5 razy i jeżeli to dalej nie przyniosło efektu, to teraz uwaga, zaciśnij swoją rękę w pięść, obejmij poszkodowaną osobę od tyłu, tak żeby ścisnąć ją za brzuch kilka razy, też bardzo mocno. W ten sposób zwiększamy ciśnienie w klatce piersiowej i zdecydowanie zwiększamy szansę na to, że to ciało obce wydostanie się teraz z dróg oddechowych. Jeżeli to też nie zadziałało, to naprzemiennie wykonujemy i uderzenia w plecy, i uciśnięcia brzucha po 5 razy. Naprzemiennie. W plecy i w brzuch. Powodzenia.